Jadę sobie samochodem sam przecież, nikogo nie ma. Jadę sobie sam samochodem, nikogo nie ma, wchodzę sobie przecież tyle piosenek już nagrałem. Nie, tylko jedną nagrałem, ej, tylko jedną nagrałem, myślisz przecież. Ej, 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 kiedy podjeżdżam już pod dom, to sobie robię. Hmm, tylko ja podjeżdżam sobie pod, pod dom, sobie podjeżdżam pod dom, otwieram sobie garaż, podjeżdżam pod dom, wchodzę do garażu, ej, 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 ej. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, podjeżdżam, nic tu nie ma, moim autkiem teraz sobie robię. Ej, tutaj podjeżdżam, nic nie ma, proszę powiedz mi, dlaczego tu nic nie ma. Ej, pff. Dlaczego tu nic nie ma? Ej, dlaczego tu nic nie ma? Ej, ej, jestem w domu. Jestem w domu, idę sprawdzić, co tu oglądam. Nie ma nic w tym, tym komputerze, kompie. Co to jest? Mi się pojawił teraz. Ej, to kolejny błąd. Kolejny błąd, kolejny błąd przecież, ej. Kolejny błąd zrobiłem teraz przecież. I będę tych błędów robić, ej. Dlaczego robię te błędy? Bo muszę robić te błędy przecież, dlaczego? Nie muszę nic robić, bo przecież mam tyle błędów. Nie wiem, dlaczego mam tyle błędów w Brookhaven. W końcu sobie wchodzę do metra, wchodzę do metra, wchodzę do metra, wchodzę do metra. Ej, tu chcę iść do metra, przecież tam wiesz, ej. Bez nikogo jadę sobie samotnie. Ej. Tak, chyba już mogę wychodzić, mogę wychodzić, mogę wychodzić. Dobrze, to na razie.